Gwiezdny Zegarmistrz i tajemnica sennych gwiazd. Zapraszamy na wyjątkową bajkę. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie. Daleko, daleko, za chmurami, które wieczorem malują się na różowo, a nocą przykrywają świat jak miękka kołderka, istnieje kraina, o której wiedzą tylko najwięksi marzyciele. To kraina, w której każdy sen rodzi się jak maleńka gwiazdka, a później leci przez niebo, by trafić do dzieci na całym świecie. W tej niezwykłej krainie mieszkał pewien dziwny, ale bardzo dobry stworek, Gwiezdny Zegarmistrz. Gwiezdny Zegarmistrz nie miał imienia takiego jak my. Wszyscy mówili na niego po prostu Zegarmistrz, bo zajmował się jedną, bardzo ważną rzeczą – naprawiał zegar nocy. Ten zegar nie był zwykły. Nie wisiał na ścianie, nie miał wskazówek, które tykają, i nie pokazywał godzin. Zegar nocy pokazywał czas snów. Kiedy wskazówki przesuwały się w lewo, dzieciom na świecie śniły się przygody o lataniu na smokach, a kiedy przesuwały się w prawo, sny o zabawach w ogrodach pełnych cukierków. Ale najważniejsze było to, że jeśli zegar nocy działał prawidłowo, każde dziecko mogło spokojnie zasnąć i śnić piękne marzenia. Zegarmistrz był bardzo pracowity. Miał swój mały warsztat ukryty na najwyższej chmurze, tuż obok srebrnej bramy, za którą zaczynała się droga gwiazd. Warsztat wyglądał niezwykle. Ściany zrobione były z błyszczących kawałków księżyca, a podłoga mieniła się od odłamków meteorytów, które świeciły niczym tysiące lampek. Na półkach leżały narzędzia, jakich nikt nigdy wcześniej nie widział. Młotek z promieni słońca, pędzel do malowania ciszy, klucze wyciosane z tęczy i śrubki ulepione z najczystszego śmiechu dzieci. Każdej nocy zegarmistrz wchodził po drabinie zrobionej z chmur i sprawdzał, czy zegar nocy działa jak trzeba. Czasem musiał coś dokręcić, czasem przetrzeć gwiezdnym pyłem. A kiedy wszystko chodziło jak w zegarku, a przecież to był zegar. Siadał przy swoim oknie i obserwował, jak sny spadają z nieba jak świetliste deszcze. Uwielbiał patrzeć, jak marzenia rozświetlają mrok. Ale pewnej nocy wydarzyło się coś bardzo dziwnego. Gdy zegarmistrz wspiął się do zegara nocy, zauważył, że jego wskazówki stoją w miejscu. Zegar nie tykał, gwiazdy wokół przygasły, a z nieba nie spadał ani jeden sen. Świat zrobił się podejrzanie cichy, jakby ktoś wyłączył wszystkie kołysanki. Zegarmistrz poczuł, że to poważna sprawa.
O rety, zawołał, drapiąc się po brodzie zrobionej z mgły. Jeżeli zegar nocy się zatrzymał, to dzieci na całym świecie nie będą mogły zasnąć. A bez snów serca staną się ciężkie, a dni będą smutne i szare. Zerknął do środka zegara. Coś tam błyszczało, ale wyglądało dziwnie. Zamiast zwykłych kółek i trybików, które zawsze kręciły się wesoło, zobaczył ciemną, szarą mgłę, która zasłaniała mechanizm. Zegarmistrz wiedział od razu, ktoś skradł gwiezdne iskry. Gwiezdne iskry były najmniejszymi kawałeczkami światła, które podtrzymywały ruch zegara. Bez nich nic nie działało. To tak, jakby próbować jeździć rowerem bez kół. Kto mógł to zrobić? Pomyślał zegarmistrz, zerkając w stronę odległych gwiazd. Wiedział jednak, że nie czas na domysły. Trzeba było wyruszyć w podróż i odnaleźć skradzione iskry, zanim noc minie, a dzieci zostaną bez snów. Wziął więc swój plecak utkany z pajęczej nici, zapakował kilka narzędzi, młotek ze słońca, klucz z tęczy i woreczek pełen gwiezdnego pyłu, który zawsze pomagał mu w naprawach. Na koniec założył kapelusz zrobiony z księżycowego listka, by chronił go przed kosmicznym wiatrem. I tak rozpoczęła się wielka wyprawa gwiezdnego zegarmistrza. Najpierw musiał przejść przez srebrną bramę. Strzegły jej dwie strażniczki, Lunia i Świetlina, bliźniaczki zrobione z blasku księżyca. Były wesołe, ale też bardzo poważnie podchodziły do swojej pracy. Dokąd idziesz, zegarmistrzu? Zapytała Lunia. W nocy zegar stanął, odpowiedział z troską. Gwiezdne iskry zniknęły. Muszę je odnaleźć. Świetlina spojrzała na siostrę i zaszeptała. Jeśli naprawdę chcesz iść, pamiętaj, że droga za bramą jest pełna tajemnic. Ale damy ci wskazówkę. Poszukaj w ogrodzie zasypiających gwiazd, tam często chowają się sekrety. Zegarmistrz podziękował i ruszył w drogę. Droga gwiazd była długa i skrzyła się jak mleczna rzeka. Gdy szedł, mijali go mali wędrowcy, senniki, które nosiły worki pełne marzeń. Jedne wyglądały jak pluszowe misie, inne jak kotki, a jeszcze inne jak małe chmurki. Wszystkie spieszyły się, by zdążyć dostarczyć sny dzieciom. Ale dziś były smutne, ich worki były puste. Nie mamy co zanieść, szepnęła jedna z chmurek. Bez gwiezdnych iskier nie powstają nowe sny. Zegarmistrz poczuł, że musi się spieszyć jeszcze bardziej.
Kiedy dotarł do ogrodu zasypiających gwiazd, zobaczył coś niezwykłego. Cały ogród lśnił tysiącami małych światełek. Gwiazdy rosły na drzewach jak jabłka, a z ich gałęzi zwisały świetliste winogrona. W trawie spały kwiaty, które otwierały się tylko wtedy, gdy ktoś opowiadał im bajkę. Było tu pięknie, ale panowała dziwna cisza. Zegarmistrz rozejrzał się i nagle usłyszał chichot. Spośród gwiezdnych krzewów wyskoczyły trzy małe stworzonka, płomyczki. Były to istoty zrobione z samego światła, roztańczone i pełne psikusów. Hej, zegarmistrzu, zawołały chórem. Szukasz gwiezdnych iskier, prawda? Tak, bez nich zegar nie działa. Zegarmistrz skinął głową. Wiemy, gdzie je znajdziesz. Ale musisz rozwiązać naszą zagadkę. Płomyczki zaczęły kręcić się w kółko, a potem zapytały. Co świeci, ale nie parzy? Co znika rano, ale wraca wieczorem? Co prowadzi dzieci do snów, choć nie ma nóg ani skrzydeł? Zegarmistrz zastanowił się chwilę. Odpowiedź była prosta dla kogoś, kto znał się na snach. To oczywiście gwiazdy, powiedział z uśmiechem. Płomyczki zaklaskały wesoło i rozsypały wokół iskierki światła. Brawo, zegarmistrzu! Jedna z gwiezdnych iskier została ukryta właśnie tutaj, pod największym drzewem. Zegarmistrz podszedł do drzewa i rzeczywiście, w jego korzeniach leżała pierwsza zaginiona iskra. Włożył ją ostrożnie do swojego woreczka, a drzewo od razu rozbłysło mocniejszym blaskiem. To był dopiero początek. Płomyczki szepnęły mu, że reszta iskier została zabrana przez pewną tajemniczą postać, cieniowego włóczykija. To był dziwny, samotny wędrowiec, który wędrował po nocnym niebie i zbierał światło, by z niego tkać własne sny. Niestety, jego sny były smutne i pełne samotności, więc nie chciał się nimi dzielić. Zegarmistrz wiedział, że musi odnaleźć cieniowego włóczykija. Ale gdzie go szukać? Płomyczki wskazały kierunek, wyspę Cichego Echa. Droga była daleka i pełna przygód. Spotkał po drodze chmurki, które uczyły go tańca kołysanek, rozmawiał z sowami strażniczkami nocy, które opowiadały o dawnych czasach, kiedy sny były jeszcze silniejsze, i pomagał małym komarzykom ciszy, które zgubiły swoje skrzydła. Każde spotkanie dawało mu siłę i pewność, że odnajdzie resztę iskier.
Kiedy wreszcie dotarł na wyspę Cichego Echa, zobaczył samotną postać siedzącą na skale. To był on, cieniowy Włóczykij. Miał płaszcz utkany z cieni i oczy pełne smutku. Wiem, po co przyszedłeś, powiedział cichym głosem. Tak, zabrałem gwiezdne iskry. Ale nie dlatego, że chciałem zaszkodzić dzieciom. Chciałem stworzyć sen tylko dla siebie, bo nikt nigdy nie śni o mnie. Zegarmistrz poczuł ukłucie w sercu. Nikt jeszcze nigdy nie pomyślał o tym, że i samotne istoty chcą być częścią marzeń. Włóczykiju, powiedział łagodnie, sny są po to, by się nimi dzielić. Jeśli zatrzymasz je tylko dla siebie, staną się ciężkie i ciemne. Ale jeśli podzielisz się nimi z innymi, zyskają kolory i radość. Włóczykij spuścił głowę. Z jego oczu popłynęły dwie łzy, które zamieniły się w maleńkie gwiazdy. A czy ktoś kiedyś będzie śnił o mnie? Zapytał nieśmiało. Oczywiście, że tak, odpowiedział zegarmistrz. Już tej nocy dzieci na całym świecie zobaczą cię w snach jako wędrowca, który prowadzi ich przez ciche łąki i gwiezdne mosty. Włóczykij oddał wszystkie iskry. Było ich siedem. Zegarmistrz schował je do woreczka i podziękował. W zamian obiecał, że w każdym nowym śnie znajdzie się odrobina miejsca dla samotnych marzycieli. Kiedy wrócił do zegara nocy, wsypał iskry do jego wnętrza. Zegar od razu rozbłysnął, a wskazówki zaczęły się kręcić radośnie. Z nieba znów posypały się sny, jedne w kształcie latawców, inne jak rybki pływające w powietrzu, jeszcze inne jak kolorowe motyle. Włóczykij oddał wszystkie iskry. Było ich siedem. Zegarmistrz schował je do woreczka i podziękował. W zamian obiecał, że w każdym nowym śnie znajdzie się odrobina miejsca dla samotnych marzycieli. Kiedy wrócił do zegara nocy, wsypał iskry do jego wnętrza. Zegar od razu rozbłysnął, a wskazówki zaczęły się kręcić radośnie. Z nieba znów posypały się sny, jedne w kształcie latawców, inne jak rybki pływające w powietrzu, jeszcze inne jak kolorowe motyle. Dzieci na całym świecie zasnęły spokojnie. Jednym śniły się zamki z lodów, innym przygody na księżycu, a jeszcze innym spotkania z cieniowym Włóczykijem, który tym razem uśmiechał się z wdzięcznością. Gwiezdny zegarmistrz usiadł przy oknie swojego warsztatu, spojrzał na niebo pełne gwiazd i szepnął. Każdy sen ma swoje miejsce, a każdy marzyciel, nawet najbardziej samotny, zasługuje na to, by śnić pięknie.